Ostatnio zauważyłem, że podobają wam się na kanale filmy z dziwnymi rzeczami, które dodaję do Minecrafta. Dlatego dzisiaj pokażę wam jeszcze, bo ja wiem, że już nieraz to mówiłem, ale dzisiaj będzie jeszcze bardziej porąbana rzecz niż ostatnio. Już z samego wyglądu, a co dopiero dalej, co to będzie robiło. Dlatego, mili państwo, zostawiamy łapeczki w górę, ale dzisiaj nie dla mnie. Dzisiaj dla pana śledzia, bo w lato strasznie go grzeje i musi pływać tak bardzo głęboko, jest mu przykro. Nie wiem, czy widzicie, ale nawet opalił sobie ogonek. A łapki w górę, jak udowadniają lekarze i synoptycy, czy... Czekaj, kim jest synoptyk? Obniżają temperaturę wody, nieważne. Co zabawne, tak jak w poprzednim tego typu odcinku, będziemy potrzebowali dzisiaj specjalnego workbencha. Ale najpierw musimy wpisać komendę. Reload. Tak więc, najpierw będziemy potrzebowali stołu rzemieślniczego, żeby zrobić stół rzemieślniczy. Bo jak się okazuje, dzisiaj te porąbane rzeczy będą z kategorii realistycznych. Za bardzo realistycznych, chciałbym zaznaczyć. Czyli bieremy sobie dodatkowo, proszę ja ciebie, dębeń pnia. Układamy wszystko dookoła i w ten magiczny sposób otrzymujemy dziwny workbench, ale to nie jest ten, to jest ten. I mamy ultra, ale to ultra realistyczny workbench, normalnie pokryty skórą, z drewna, z jakimiś tutaj gwoździami. Nawet mamy, proszę ja ciebie, młotek. Jakby workbench tak wyglądał, to by mi się bardziej podobało. I ten workbench jest dosyć dziwny, bo on nie ma tutaj żadnego okna, ale to w nim możemy stworzyć kolejnych 7, o, nawet nie chcę mówić porąbanych, bo to jest zbyt małe słowo, rzeczy. Zacznijmy sobie na przykład od stworzenia tego pierwszego. Nie wiem, czy już chcę wam mówić, co to będzie, bo nawet jak wam powiem, to nie uwierzycie. Zrobimy sobie wiertarkę. Tak, wiem, że to dziwnie brzmi i to jest dopiero początek tych wszystkich porąbanych rzeczy, serio, ale to są rzeczy, które nie wiem, czy przydałyby się w Minecrafcie, ale dają bardzo, a nawet powiedziałbym za bardzo realistyczne rzeczy. Czyli mamy dosłownie wiertarkę, która służy nam do atakowania mobów, jakby tym razem nie będziemy wkręcali gwoździ w Minecrafcie. Weźmy sobie tym razem dla przykładu, żeby pokazać wam, jak to działa, creepery i stworzymy je sobie tutaj właśnie na tej pustyni. I teraz to wiertarko, jeżeli walniemy takiego creepera, to jego wiertarka wkręca pod ziemię. I on tam się dusi, po dwa bloki pod go wrzuca, jakby jak to się dzieje, nie wiem. Po prostu wkręciłem creepera, ale robi się jeszcze dziwniej, bo okazuje się, że taką wiertarką można rzucić. Nie wiem, czy takie rzeczy dzieją się na budowie, ale tutaj ewidentnie można. I mamy dźwięk wkręcania. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje, ale to jest tak porąbane, że ja już nie chcę mówić więcej tego słowa. Dobra, wywalmy wiertarkę. To jest albo dobra, weź ją wrzuć sobie do ekwipunku. Na koniec wam pokażę wszystkie te porąbane rzeczy, bo to niszczy głowę. Na przykład z kolejną rzeczą możemy stworzyć sobie tak zwany... Czy ja naprawdę muszę wam mówić, co to jest? Mamy toaletę. Aż mi się głos zaczął z toaletę. Prawym przyciskiem myszy możemy strzelać zapoizonowaną wodą, w sensie trującą, ale możemy też zalać ludzi wodą z kibla. Dobra, tutaj było cięcie, bo się pogubiłem, jak zobaczyłem, co to robi. Czyli najpierw prawym przyciskiem myszy, jak atakujemy, może nam to zalewać trującą wodą z kibla moby, czyli normalnie zaatakujesz, nie da się wylać tego nigdzie indziej, mamy dźwięk kibelka normalnie. Co ciekawsze, jeżeli walniemy creepera, To spada mu kibel na łeb! Kto to wymyślił w ogóle? Ludzie! Ty też chcesz kibel na łeb? Proszę bardzo, nie ma problemu. Jeszcze jeden? O, nie spadł. Przypominam, że to jest dopiero druga rzecz. My nawet nie zaczęliśmy dobrze, spokojnie. Dopiero się grubo zrobi. No dobra, zróbmy sobie teraz dwa żelaza, kamień w tym miejscu, redstone i żelazny miecz tutaj. I to nam daje... Łocie panie, czekaj. Normalnie mamy piłę. Pokaż mi to, bo to podobno będzie niszczyło dodatkowo bloki. Chodźmy do tych drzew, zobaczmy, co się stanie. I? Faktycznie, zobacz, niszczy nam bloki, w sobie wszystkie. O, nawet kamień, ej, to jest chore. Jakim cudem to może niszczyć kamień? Przecież piła nie jest aż taka silna. W każdym razie, podobno możemy też zaatakować... Zapomniałem, że jestem na survivalu, ups. Możemy zaatakować sobie creepera w ten sposób. Jeny. A jak ich jest więcej, możesz tak latać. O, panie, co ty... To jest zbyt OP. To jest zbyt OP. Jak chcecie, żebym przeszedł Minecrafta na tym modzie, na tym datapacku, to dajcie znać, a wy możecie sobie go ściągnąć z tego. Ej, halo, przepraszam bardzo, bo się zapomniałem. Proszę się zameldować, kto tutaj subskrybuje kanał? No jak to jest, że jak można bez subskrypcji przyjść oglądać? No halo, bo na policję zadzwonię, to co się... <laughs> Nie no, żartowałem, to nie jest aż tak grubo, nie? Ale tak wypadałoby zostawić subika, jak już jesteś, no halo. Bo nie pokażę kolejnej rzeczy, bo się <laughs> obrażę. Dobra, koniec pierdu pierdu, trzeba iść dalej. Co tu jeszcze mamy? Czekaj, jest redstone, to samorodki potrzebuję. Okej, co to może... Aż się boję, co to w ogóle będzie. Czekaj, czekaj, czekaj. To tutaj i żelazo dookoła? Czy ja dostałem właśnie snajperkę? Co ty gadasz? Ty, dzięki niej w ogóle dostaję speed. Od kiedy snajper jest szybszy? A jak to strzela w ogóle? Czekaj, czekaj, daj mi tej creeperino. Uwaga! Wow! Ej, ma strasznie długi czas ładowania, prawie 2 sekundy. I możemy nawet sobie przybliżyć. Soptifina. I zestrzelić, czekaj, da się tak? Ty faktycznie, ja nie, bo... <laughs> Jakie to jest porąbane. Dobra, weź to, albo nie, nie wywalaj, zostaw to w ekwipunku. Boże, co to w ogóle się dzisiaj dzieje, nie ogarniam. Patyczek, miecz i żelazo. Co to mi może dać? Jeszcze potrzeba miecz. Dobra, to tu, to tu i ładujemy sobie... Oj, oj, czekaj, czekaj, co to jest za miecz? Dobra, akurat naszła noc. Nie wiem, czy ja bym chciał w nocy latać, ale przy okazji będę miał moby, więc może to się przydać. Czekaj, podobno jeżeli teraz walnę z tego miecza, to będzie wywalało gdzieś moby. Wow! To je wywala tam, gdzie ja patrzę. Co ty, serio tak działa? Czekaj. Ej, faktycznie. <laughs> Mogę się zrujnąć creeperem! Co ty gadasz? Da się go wyżej? Nie, on już <laughs> nie da rady. I masz 7 punktów obrażeń. Ej, to jest naprawdę dużo, wam powiem. To naprawdę długi ten miecz, pokaż go. No tak no, dziwnie go trzymam, ale jest długi. Ja nie mogę, ty, ale... <laughs> <laughs> Co to jest? Pora włączyć dzień, mili państwo, bo pora na kolejne rzeczy, czekajcie, bo ja tak jak mówiłem, ja dopiero zaskoczę was tutaj porąbanością, to jest takie w ogóle słowo? Porąbalnością tych rzeczy, w sensie, które są tutaj, bo możemy sobie zrobić jedzenie. No właśnie. Możemy sobie zrobić taco, które, nie wiem, czy ja dobrze kojarzę. Ej, to wygląda tak apetycznie, że zrobiłem się ciut głodny, a wy jak? Źle mi się patrzy na jedzenie, kiedy jestem głodny. Dobra, tylko pytanie teraz, co będzie się działo? Dajmy sobie teraz świnki, żeby mnie creeper po prostu nie wybuchał. Co może dać taco? Sneak to let out explosive poop. Co? Mam kucnąć, żeby zrobić eksplodującą kupę? No to był klocek roku, no halo, że aż zginąłem? Czyli ewidentnie z takosami trzeba uważać, bo wtedy, jeżeli ich będziesz klękał, to może się stać, no właśnie, niespodzianka. Cyk. I se możesz srójnąć. Co to jest w ogóle? Poop. Ojoj, weź to wywal. Block of poop. Nie, tak tego nie chcę. I możemy w ten sposób w ogóle latać, nie wiem, czy widzicie. Ej, czekaj, przestań, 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 bo ty musisz wrócić, ty nie skończyłeś jeszcze. I wiertarka, bardzo dobrze. Boże, jakie to są chore rzeczy. Kto je wymyśla? Bardzo gratuluję, chapeau bas, to jest bardzo, <laughs> bardzo fajny człowiek, bym chciał go poznać. Dobra, mamy ostatnią rzecz. Teraz trzeba będzie zdobyć troszkę inne rzeczy. Mianowicie potrzebujemy żelazo, książkę, redstone i stół do zaklinania. Co może z tego wyjść? Czekaj, bo ja tak nie do końca ogarniam. Jakby tu, tu, tu i... Hakier! Tutaj jest hakier! Komputer hakera! Co ty gadasz? Postaw to. Co ty robi? Okej, podobno prawym przyciskiem myszy. Co ty gadasz? Mam laptop hakera w grze, to jest porąbane totalnie, możesz robić scaffolding, trzymając prawy przycisk myszy. Jak puszczę, to spadnę. Ale mogę to robić potem nawet jak nie spadam już. Okej, i mogę podobno strzelać do mobów, które staną się OP. Czekaj, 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 czekaj. Świnko? Okej, teraz zhakowałem moby. Zaraz je utłuczemy i zobaczymy, co one nam dadzą, bo to brzmi podejrzanie. Okej. Ty. Co ty gadasz? Jaki to drop daje, jak je zhakujesz? Normalnie masz hakerskie przedmioty, człowieku. I z 4 świnek uzyskałem... O Jezu, ile rzeczy, ty człowieku, ale kozacko. Ty, o Jezu, ile to jest rzeczy! Nie wiem, jak na moje tutaj są już przesadzone te wszystkie porąbane modyfikacje. Ale jeżeli chcecie więcej, to napiszcie w komentarzu na przykład Jajuszko, bo to bardzo sympatyczne imię. Jakbym miał kiedyś chomika, to bym go nazwał Jajuszko. Cześć.